Witam w kolejnej odsłonie. Najprawdopodobniej ostatniej w tym roku, jeśli chodzi o grzybobranie. Jednocześnie chciałbym podziękować za y, dość liczne wyświetlenia odnośnie os- ostatniego odcinka. Y, oczywiście okolice Niemczy. Dochodzę do takiej wioski, właściwie przysiółku Jasinek, i będę szedł w kierunku lasu, ale tutaj przy drodze spotkałem już taki konar, a na nim opieńki. Takie. No taka jedna z tych ładniejszych. Tutaj też taka druga. O. I tutaj trzecia. Tak one sobie to wyglądają. Tutaj to już takie kapcie bardziej. Ja nie będę ich brał akurat, bo ros-, rosły przy drodze. A przy drodze grzybów raczej zbierać się nie powinno, tylko pokazuję. Pogodę mamy taką, jaką mamy. Trochę mgły. Rano patrzyłem, to było... Właściwie cały czas jest teraz rano. To było poniżej zera, chyba trzy stopnie. No ale tak teraz jestem, to nie odczuwam tego mrozu. I myślę, że coś się uda dzisiaj znaleźć. No to jak coś będzie, to dam oczywiście znać. No i w końcu mamy już ucięty gołąbek. Taki ciemno-fioletowo-zielony. Stan dość ładny. No, w listopadzie jeszcze się trafiają. Jeszcze się trafiają. Co mnie bardzo cieszy. No jest dużo liści, przez to być może nie widać jakichkolwiek grzybów. Tak on sobie wygląda. A tak zapomniałem dodać, że dzisiaj mamy jedenastego listopada, czyli święto niepodległości. Też moje imieniny. <laughs> Marcina, no. Także postanowiłem się wybrać na marsz na grzybobranie, że tak powiem. No dobra. Idziemy dalej, zobaczymy, co będzie. I tutaj kolejny. Tak wygląda też gołąbek taki ciemnozielony. Ja bym to tak, tak nazwał. Ładny dość stan. No, ważne, że jest. Ważne, że jest. No dobra. Idziemy pomału dalej, zobaczymy, co jeszcze wyjdzie. Taki mały ten lasek na razie. Patrzę, czy gdzieś nie ma jakichś opieniek, ale chyba nic nie widzę. Tu, ale to nie opieńka, to jest co innego.
A tu nawet... Nie, to są maślanki wiązkowe. Tak, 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 tak. To już o nich mówiłem, ale tu mam taki ładny okaz tej maślanki. Pokażę. O. To są maślanki wiązkowe, to nawet nie ma co sobie tam, yy, jak to się mówi, no, głowy tym zaprzątać. Tylko pokazuję, że jeszcze, yy, że jeszcze te maślanki się po, też pokazują. Tu wyżej to są też chyba maślanki, tylko już takie starsze okazy tutaj. No, pieniek nie ma. Jak na razie. Jak na razie nie widzę. Dobra. To idziemy dalej. I kolejny gołąbeczek. Taki sam jak te dwa pozostałe. No, tych gołąbków chyba podejrzewam, że dzisiaj będzie. Możliwe. No ale też liczę na co innego, nie tylko na jeden rodzaj grzyba, tylko też na coś innego. Na razie nic nie spostrzegam. Cały czas to samo miejsce. Tutaj coś mam, ale nie wiem, co to jest. Nie, to jest jakiś trudny do rozpoznania raczej, co to jest. Na pewno nic interesującego. Grzyb nie zasuwa, no. Żeby było. Na pewno tam nic nie było interesującego. No, tutaj jestem przy polu. Trochę tam mgła niech opadnie, żeby dokładnie było widać. Może jakiś większy las by się trafił, to byłoby dobrze. To byłoby dobrze. No ale póki co jest to, co jest. Dobra. No to idę dalej. No i lekko zmieniłem miejsce. Teraz jestem na, na takim pagórku jakby. Teren trochę jest pagórkowaty, że tak powiem. I tutaj również gołąbek, ten sam. Taki sam. No, chyba tylko te dzisiaj będą. Ale dobre i to. Dobre i to. Tak jak mówię. No za wiele to nie chcę się jak na razie nic pokazywać. No nic, idziemy dalej.
I kolejny gołąbek. Bardzo ładny. Nie wiem, czy to nie jest ten fiołkowonogi, ale taki dość masywny okaz. Tak on wygląda, fioletowy. Ale jest, ale jest. Jeszcze się trafiają. Chociaż słabiutko z tymi grzybami. No słabiutko, jak nie wiem. Ale zawsze coś jednak będzie. Tu chyba, o, miałem takiego drugiego, ale kurczę, no za... niestety go podeptałem. Ten kawałek może uda mi się wziąć. No jest nawet, nawet. To wezmę go też. Pod tymi liściami to się nie widzi niestety za bardzo. Trzeba się przyglądać. Dobra, to też wezmę. Tego już nie będę brał, bo rozdeptane, jak nie wiem. Nieraz tak bywa. No dobra. Na razie tylko same te gołąbki. Jestem na takim skraju lasu. Może coś w końcu jeszcze innego się trafi. Mam nadzieję. I tu mam taki przykład grzyba niejadalny. Yy, któryś z mądziaków. Nie wiem, czy to nie jest malinowy. Taki starszy okaz jakby. Tak on wygląda. No takie, takie grzyby jak się napotka też można pokazać. No czemu nie? Teraz jestem przy takiej drodze. Idę w tym kierunku. No i zobaczymy. Ten grzyb jest prawdopodobnie pod ochroną. No mogę się mylić, dlatego mówię prawdopodobnie. Także go ani nie niszczę, ani nie zbieram. Ani nie zrywam. No. Dobra. Jak coś będzie ciekawego, to się pokażę. No i w końcu mamy coś innego. Panie i panowie. Raz. Dwa. I tam trzecia, może od tej trzeciej zacznę. Kanie. Czubajki kanie. Takie no wyrośnięte trochę, ale wydaje mi się, że będą chyba dobre. I to takie okazałe. No. Proszę. Nawet ładne. Duże. Mam katar, to nie mam tak zapachu niestety.
Kapelusze trochę wyrobione, ale mamy, mamy. W takim jakby dębowym lasku. Zaraz będę te korzenie wykręcał. No i się okaże. No stare, stare to są owocniki, owocniki na pewno. Nie są to jakieś młode owocniki, ale ładne. Tak to wygląda. No dobra. Ja je będę zbierał, bo muszę mieć dwie ręce wolne. Jak coś będzie, to oczywiście jeszcze pokażę. Teraz jest, jestem w takim iglastym lesie. Tu taki mały gołąbek. Też z tych samych, tylko że okaz mniejszy. Tak on wygląda sobie. No, słoneczko nam wyszło. Także troszkę sobie jeszcze pochodzimy. Z godzinę albo dwie. No i zobaczymy, co będzie. Także na razie. Tu mam taki przykład grzyba, ale najprawdopodobniej no starszy, jak widać, trochę wyschnięty. Nie wiem, czy to nie jest olszówka czasem. Kiedyś uważana za jadalny, obecnie za trujący. Ja go nie biorę, tylko pokazuję tak yy, edukacyjnie jakby. Tutaj to by się raczej zgadzało. No ale nie wiem. Nie wiem, nie wiem. Ogólnie to teraz jestem w takim zagąszczu. No nic już tak nie ma. Także jeszcze tak gdzieś z pół godziny, godzinę pochodzę i będę kończył. No mam tyle, ile mam. Tego nie będę brał. Jak ktoś może powiedzieć mi w komentarzu, czy to może być olszówka, czy też nie, to bardzo bym prosił. No nic. Dobra. Kręcimy się jeszcze pomału. Także jak coś będzie, to się odezwę, jak nie, to spotykamy się przy podsumowaniu. Kolejny gołąbek taki w takim trochę kiepskim stanie. No, ale na pocieszenie niech będzie, niech będzie.
Takie plamki tu ma, ale to nie jest raczej żaden wymiotny ani nic. Nie wiem, od czego to jest. Normalny gołąbek. Dobra. Idziemy w tym kierunku. Jak coś jeszcze będzie, to się odezwę. Jak nie, to spotykamy się przy podsumowaniu. Na koniec jeszcze dwa gołąbki fioletowo-zielone. Tak one to wyglądają. Tu mam jeszcze parę, ale za chwilkę sprawdzę, czy to nie są te yy, wymiotne, ale chyba nie. I w jakim są stanie. Także na razie te dwa wrzucam. Są dobre, bo sprawdzałem. Teraz tutaj jednego mam, ale w takim jakby stanie, no nie, nie jest to wymiotny raczej. Zaraz sprawdzimy korzeń. Tak wygląda. No nie jest robaczywy, także też można wziąć. Tu kolejny, tego raczej nie, bo taki kapeć widzę, to nie. I tego. Raczej nie wydaje mi się, żeby to był gołąbek wymiotny. Wymiotny jest cały czerwony. A ten, ten raczej nie. To jest taki fioletowy jakby. Ale starszy okres. Ale niestety jest lekko robaczywy, także tego brał nie będę. Jeszcze tego sprawdzę. Ten jest ok. Tamtego brał nie będę. Tu gdzieś miałem pod ściółką, widziałem, ale gdzie? Tych też nie będę już brał. Tam mam takiego. O! Powinien być dobry. No, no w tych właśnie. Tą ściółkę. Tamte tu też są, ale to są inne. Tego jeszcze powinienem wziąć.
Tak. Tego mogę wziąć jak, jak nic, bo jest dobry. No także dzisiaj same te gołąbki praktycznie i te kanie. Na koniec sezonu to mi się wydaje, że to jest nawet, nawet, yy, no dobre. To tyle. Jakby nic nie było, to spotykamy się przy podsumowaniu. Ten taki też wyżarty trochę. Tak wygląda. Też z tych gołąbków. Ale wezmę, jak jest dobry w miarę, to wezmę. Zawsze coś. Zawsze coś. Powoli się szarówka robi, trzeba będzie kończyć niestety. No, mówię, szału tak, jak mówiłem, szału nie ma, tam jeszcze mam jednego. To zobaczymy przy okazji. Tylko niech tutaj przejdę od razu. Tak na koniec już, bo to nie ma co, mówię, ryzykować, bo ciemno. No nawet ładny. Ale czy będzie dobry, czy będzie, czy nie będzie robaczywy, to się za chwilę. I tu jeszcze jeden. No wpadają mi te gołąbki, widzę. Wpadają. Za chwilkę je ocenię i zobaczę. Tu mam jeszcze jednego i to mówię, na tym będę już chyba kończył, bo jestem i tak przy skraju lasu. No, mam nadzieję, że będzie. To, że korzeń jest miękki, to tam nieważne. Ważne, żeby nie był robaczywy. No, taki nawet fajny okaz. No wezmę go, wezmę, oczywiście, że wezmę. Tego drugiego jeszcze nie sprawdzałem, ale nie mam za bardzo jak. Chyba że teraz. Też może być. Też może być. Można go wziąć. Dobra. Jakby nic nie było, już na pewno raczej chyba nic nie będzie, to spotykamy się przy podsumowaniu, ale coś tam jeszcze widzę. Coś tam jeszcze widzę. O, jest. I to nawet taki kolejny gołąbek oczywiście też fajny. Fioletowo-zielonawy. No to tych gołąbków, mówię, dzisiaj będzie. No teraz mówię, że jakby nic już nie było, to robimy podsumowanie przy następnym wejściu.
No i tak podsumowując ten dzisiejszy jedenastego listopadowy dzień, w tym wiaderku same gołąbki fioletowo-zielone, takie bardzo zielone. Tam jeden chyba jest zielonawy, ale nie wiem. Nie, to też, też taki, no jakby zielonawy. Dobrze mówię. Tu mi jeden wypadł. Tutaj mam te same gołąbki, a tu mam te trzy podstarzałe, co prawda, ale jednak kanie, no. W listopadzie trafić takie kanie to jest rarytas, tylko muszę je obczyścić w domu niestety. Druga i tu trzecia. I tak to sobie dzisiaj wyszło, no. Rewelacji może nie było, ale jednak warto było pójść do lasu, warto było pójść. Chociażby nawet dla zdrowia, chociażby nawet dla zdrowia, po to, aby się przejść. Okolice tutaj mamy bardzo ładną, okolice Niemczy, Niemcza, miasto historyczne. Zapraszam, jeżeli ktoś nie był, pokazuję tak bliżej kościół, bo stąd widać. O. No trochę to jest zamglone, bo jest mgła. No ale naprawdę zapraszam. To jest Przedgórze Sudeckie ogólnie, Dolny Śląsk. Tutaj wychodziłem z tego lasu. Także tak przy okazji mogę polecić miejscowość Niemcze i okolice do zwiedzania, bo jest co zwiedzać, naprawdę jest co zwiedzać. No i tak jeszcze raz patrzę na te grzyby. Tu w tym wiaderku gołąbki, a w tym wiaderku kanie. Najprawdopodobniej to był ostatni odcinek tego sezonu. Nie wiem, może jeszcze mi się uda wyjść gdzieś za około tydzień. Zobaczymy, jaka będzie pogoda. Ogólnie ten sezon był bardzo dobry, jeśli chodzi o zbieranie grzybów, bo trafiło się tego trochę. Były i prawdziwki, kanie. Także było co zbierać. I maślaki były. Także było co zbierać. Naprawdę. W tym roku człowiek się grzybów obiadł. No. Myślę, że to jeszcze nie jest ostatni odcinek, tylko tak mówię, jakbym się już nie wybierał, to mówię, że podsumowuję ogólnie ten sezon. No ale myślę, że jeszcze to jedno wyjście gdzieś tam zrobię. Zobaczymy. Bo na pewno coś jeszcze jest. Dobra. To nic. Trzymajcie się. Miłego dnia. No filmik trochę wleci później, to już bardziej miłego wieczoru.
Miłego tygodnia ogólnie i dzięki za to, że byliście ze mną w tym sezonie. Dzięki za to tym, którzy oglądali moje filmiki, dawali łapkę, łapki w górę. Do tego też zachęcam tutaj, żeby dawać łapki, łapki w górę, bo to motywuje. Jeszcze raz dziękuję za wyświetlenia odnośnie poprzedniego filmiku. No i co? Jeżeli się w tym sezonie nie usłyszymy na grzybobraniu, to usłyszymy się w innych filmikach. Także trzymajcie się jeszcze raz cieplutko i cześć.